Film, który aktualnie widzicie, jest zapisem ze streama na Twitchu. Link do kanału na Twitchu w opisie.
Cóż, na nas możecie zawsze liczyć.
Nice.
Powinnyście sprawdzić Akademię Lotniczą Zipp na plażowej zatoce.
Nie wiem, gdzie jest plażowa zatoka, ale chyba tutaj.
Witamy w Zefir, słynnej szkole latania w Zatoce Grzyw.
Ktoś tu jest podekscytowany.
To był pomysł mojej mamy. Nie wymagaj ode mnie, żebym była z tego powodu zachwycona.
Cóż, jak widać, jestem teraz kadetką.
No, widziałam, że zaliczyłaś pierwsze testy. Jesteś prawie gotowa do lotu.
Uff.
Pogadaj o ostatnich zadaniach z Thunderem i Zoomem. Zobaczymy, czy mnie pokonasz w prawdziwym wyścigu.
Dobra. No proste, że pokonam.
Jestem już całkiem szybka. Nie mogę się teraz poddać.
Jestem mistrzem pada.
Zobaczymy, kadetko. Poczekam na ciebie przy pasie startowym.
Zdobędę te skrzydła na sto procent.
Jakie skrzydło. Nie wiem. Zbieramy. A chwila. Tu mi... Ej, nie. Ile mi tutaj gwiazdków brakuje? Dalej mi w opór gwiazdek tu brakuje, nie wiem. Dobra, walić to. Tu jest jeszcze więcej do zbierania. No nie no. O, jakiś nowy szalik dostałem. Serio? Dobra, nie ważne. Więc... Już ma skrzydła. Dobra, tam. Nic nie pominąłem, a właśnie. Cyk. Co to, to, co mi tutaj wyskoczyło? A. Ja to manualnie sobie zrobiłem. Chyba. Tu, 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 tu.
Gwiazdeczki. To teraz te trzy i chyba to wszystko, co na razie tutaj mogę zdobyć. Dobra.
Kogo moje oczy widzą? Kadetko Star Scout! To już ostatni tor przeszkód. Coraz bliżej, aby wznieść się na nowe wyżyny.
Ua!
Jesteś gotowa do wyzwania?
No proste, że jestem.
Jestem gotowa.
Tak trzymać!
Trzy, dwa, jeden, start!
O, ja tu na rolkach muszę. No i właśnie. O, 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 o. O. Przeskoczyło mi go. Dobra, tu powoli. Cyk, cyk. O, to wszystko.
Dobra robota, kadetko! Oto twoja nagroda!
Co jest moją nagrodą? Gwiazdeczki. Świetnie. Cyk.
Wystrzałowo!
Ja, teraz druga strona plaży. A ten co tutaj?
Nie jestem przeciwko żadnemu kucykowi, ale znaki to uwielbiam malować.
No dobra. O, co tutaj jest? A, tu nic. Chyba. Albo niech samo za mnie przeskoczy. Ja, ile to jest rzecz do zbierania. Dobra, i tu dalej już nie przejdę. Dobra, z powrotem.
Cyk. To tutaj coś robi znowu? Tutaj byłem, co? Tu byłem. Dobra, lecimy po tych parasolach. Skaczemy trochę. A jeszcze tam zapomniałem. Nie no, tak to tego nie zostawię. Dawaj gwiazdeczki. Oj. Git. Dobra. Chyba wszystkie? No nie, no tam był pniata.
Jeśli pojawi się jakiś przestępca, będziemy się bacznie przyglądać.
Ale przestępcy to albo jednorożce, albo Pegazy. Skąd mam mieć pewność, że nie będziesz chronić swoich, co?
Hm.
Samo bycie Pegazem to nie przestępstwo, prawda?
Wszystkie Pegazy i jednorożce są podejrzani.
Co się dzieje?
Kolejny akt wandalizmu!
Mural w Akademii Lotniczej został zniszczony.
Rozumiem.
Tak! Musimy!
To jest mur? Nie jest mural.
Znaleźć świadków.
Dokładnie!
A więc...
No dobra.
Dobrze, popytam w okolicy.
Cyk. Dobra, idziemy pytać. Ty mi coś powiesz? Nie. Hmm. Tu, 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 tu.
Podejrzanym jest Pegaz. Widać też skrzydła, które wypadły.
Tu, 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 tu. O, ten mi powie.
Kucyk miał fioletową grzywę.
Gdzie teraz? Hmm.
Ktoś na plaży? Czy raczej nie? Albo ta tutaj przy tym. No, no, no ma. Przy barierkach, o, dokładnie.
Sierść tym razem jest różowa. Mam wszystkie poszlaki, ale coś mi to nadal nie gra.
Dobra. Idziemy.
Haha, dobra detektywistyczna robota. Czy coś tu pasuje do jakiegoś znajomego ci kucyka?
Być może. Lecz świadek znalazł te sztuczne skrzydła.
Eee, jakim cudem ja... Jak przestępca mógł zgubić coś takiego? W każdym razie dobra detektywistyczna robota, Sunny. Skonfiskuję te skrzydła. Będą dowodem.
Chyba je zatrzymam, tak, na wszelki wypadek.
Tak, to dobry pomysł. E, <clears throat> nie zwalniaj! Jesteśmy w niebezpieczeństwie!
Hmm. Sprout wydaje się coś ukrywać.
No, idziemy do Pip. Nie, nie na parasola. O, tutaj. Piarych.
Dlaczego wszyscy są dziś tacy rozdrażnieni? Ech.
Sprout uważa, że to ty mogłaś zniszczyć mural Zipp.
Co? To absurd! Nigdy nie pobrudziłabym sobie w ten sposób kopytek.
Cóż, to mocne alibi. Tylko postaraj się nie zwracać na siebie zbytniej uwagi, dobrze?
Ta!
Ale to jest to, co lubię robić najbardziej.
Plaża kipi życiem! Co się dzieje?
Co ona się tu teleportowała?
Sporo! Mam kilka miejsc do odwiedzenia i billboardy do naprawienia.
W porządku! Będziemy potrzebować dużo farby. Ten znak jest ogromny.
Czemu ona się tu teleportowała? <laughs> Znowu się wyteleportowała. Dobra, idziemy w farbę. Ty masz farbę. Pożyczysz trochę?
Pewnie chcesz trochę farby, co? Nie ma problemu. Przynieś mi fajny materac dmuchany, a będzie twoja.
Fajny materac dmuchany? Już się robi.
Gdzie dostanę materac dmuchany? Chyba takiegoś chłopka, który pływa sobie. Dobra. To idziemy popytać. Mm, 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 to nie ma. Ci też nie mają. O, tutaj masz.
Hej, ty! Widziałaś gdzieś tu mojego kraba? Ma na imię Babette.
Nie.
Jeśli ją znajdę, dasz mi swój dmuchany materac?
O, pewnie! Miałem go tylko po to, aby w razie czego wyjąć z wody moje maleństwo.
Nie martw się, znajdę ją.
Ja mam znaleźć kraba, nigdzie tu kraba nie widziałem. Tu chłopa zakopali. O ja, kraba z... O, dobra, zrespiły się. Chodź tu. Idziemy.
Babette, słonko, wróciłaś! Bardzo ci dziękuję. Słowa dotrzymuję. Oto materac.
Dzięki, dzięki. Bierę. Wyskakuj z farby.
No, ten się nadaje. Oto twoja farba.
Uhuha. Dzięki.
Super! Wracam do tego billboardu.
Nice. Lecimy. Cyk.
Słodko!
Jesteś coraz lepsza w te klocki.
Świetnie.
Bez ciebie nie udałoby mi się to, przyjaciółko.
Dzięki za gwiazdeczki. Lecimy dalej. No nie.
Sunny, ten gang króliczków rozbiegł się po całej zatoce. Kicają po całym pasie startowym. Przegoń je stamtąd i przyprowadź tutaj, żeby wyścig mógł się rozpocząć.
No dobra. Się zrobi, ale... Chętnie pozbieram gwiazdki. Przy okazji. O, siema.
Sunny, te króliczki potrzebują pasterza. Pomóż im stamtąd zejść.
Gościu. Znowu mi ogranicza. Nie da mi, nie daje mi gwiazdek zbierać. Git. To wszystkie gwiazdki tutaj, dobra. Dawaj, lecisz.
Misja udana, kadetko! Oto dowód wdzięczności.
Co dostanę? Gwiazdeczki? Dzięki.
Słodko!
Wystrzałowo!
Dobra, spadamy. Siup. No, siemano.
Witaj w ostatnim wyścigu, bla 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 bla. Oczywiście mnie nie pokonasz.
Zakład?
Wystarczy jednak, że nie wpadniesz do oceanu, a zaliczysz test. Jesteś gotowa, Sunny?
Ale ją kurwa zmiażdżę, ja. Uh. Jesteś miażdżona.
Żebyś wiedział.
Szykuj się zatem.
Wiedziała chyba. Ale dobra. To się nie wyzna, nie wiem. Miażdżę cię, gościu.
Trzy, dwa, jeden, start!
O Jezu, wyścig. Okej. Mam trzy. Ultra hard. Nie! Przegapiłem jedno chyba. No dobra, trudno. Kurde, kolejne przegapiłem. Nowe walić. Ale żeby trzy gwiazdeczki się zgadzały. Za to wyzwanie będzie świetnie. No i meta, no i świetnie. Nice.
To jest niezła frajda!
Racja? Znaczy się, no brawo, dostaniesz skrzydła.
Jakie skrzydła?
Gratulacje! W imieniu rodziny królewskiej! Zep!
<laughs>
O nie! O nie!
O nie!
O, <laughs> tak!
Czekaj no, kto to?
Kucyk za burtą!
Czas się ulotnić.
Zip, czy wszystko gra?
Och, bywało lepiej.
Magia zawiodła, dlaczego?
Pegazów nie powinno być w Zatoce Grzyw.
To sprawka jednorożca! Są niebezpieczne!
<laughs> Wszystko zmierza zgodnie z moim planem.
Jaki imposter.
Sprout? Czy to ty?
Nie, to nie ja!
On wraca na grzywiastą! Dorwę go!
Jazda! Pościg. A czemu nie? Po... O, dobra.